Witajcie w tym sponsorowanym odcinku, z tej strony Krypto Wujek i mam do Was gorącą prośbę. Jakbyście mogli poświęcić 2 minuty Waszego czasu i sprawdzili giełdę PrimeXBT, ewentualnie założyli konto i przetestowali nową platformę kontraktów krypto. Będę zobowiązany. W tym filmie przedstawię Wam PrimeXBT i jej możliwości i funkcje. Dodatkowo jest bonus do zgarnięcia do 7% wartości Waszej wpłaty. Kiedy klikniecie w link afilacyjny, pojawi Wam się okienko z wyborem, gdzie chcecie otrzymać bonus. Crypto Futures to nowa platforma i wybieracie, w jakim coinie ma być bonus, lub Global Markets, czyli stara tradycyjna platforma. Aby zacząć handel, wystarczy kliknąć Trade, następnie Crypto Futures i wybrać, jaki coin będzie naszym zabezpieczeniem. W oknie pojawi nam się wykres, obok panel do zleceń, który składa się z typu pozycji i dźwigni, wielkość pozycji i kierunku, czyli kupno i sprzedaż. Polecam od razu ustawić pozycję na Isolated, na dźwignię, która Wam odpowiada. Uwaga, jeżeli zmienicie typ pozycji, to nie możecie tego zmienić, jeśli jest już jakaś otwarta pozycja. Jeżeli coś wydaje się niejasne, polecam skorzystać z darmowego kursu w opisie. Przydatną informacją nad wykresem jest wysokość prowizji, czyli fee, maker oraz taker, oraz financing, czyli opłata za trzymanie pozycji. Podczas otwierania pozycji zobaczymy okno podsumowujące, a w nim dowiemy się wszystkiego, o czym powinniśmy pamiętać, szczególnie cena likwidacji pozycji oraz opłata za jej otwarcie lub zamknięcie. Jeżeli chcecie, możecie pomijać to okno, korzystając z One Click Trading. Pamiętajcie jednak, że przy tej funkcji wystarczy raz kliknąć i pozycja zostaje otwarta. Więc jeśli gdzieś się pomylicie, to może Was to trochę kosztować. Kiedy już mamy otwartą pozycję, możemy zmienić nasz take profit i stop loss w dolnym menu pozycji. Ja wykonałem testowe skalpy, aby sprawdzić dokładność wykresów i obie pozycje zostały wypełnione bez problemu. Zmieńmy sobie wygląd wykresu, nie powinno to być dla Was problemem, gdyż jest to darmowa implementacja TradingView. A dobór strategii zostawiam Wam, jednak przypominam, że czysty wykres to czytelny wykres. Klikniemy prawym, wejdziemy w Settings, zobaczymy sobie tutaj Status Line. Tutaj nic nam nie jest więcej potrzebne. Scales Indicator Name, Countdown to bar close to jest bardzo przydatne, wtedy widzimy, ile mamy czasu do zamknięcia świeczki. To zostawiamy.
I jeszcze appearance zostawimy sobie grid lines. Ja nie lubię grid linesów, bo one mi są totalnie niepotrzebne do niczego. Więc to znikamy sobie. Session breaks mogą się przydać, ale dobrze, żeby były takie słabo widoczne. Background możecie sobie zrobić gradient, bo wtedy wygląda to nieco ciekawiej. Ja lubię te takie trochę fioletowe wykresy. Natomiast ten jest troszeczkę za jasny. Ale dobra, nie będę przedłużał, bo tutaj to jest trochę bez sensu. Nie mogę dodać kolejnego koloru, no trudno. Crosshair zostawimy sobie taki w miarę jasny, żebyśmy widzieli, co zaznaczamy. Ok, no i to wszystko tak naprawdę. Wolumen, jak kto lubi, możecie zostawić, czy też nie. No i ja uwielbiam ustawiać sobie promienie poziome, czyli po prostu ustawiamy sobie tam, gdzie mamy jakiś opór i tam na przykład, gdzie mamy jakieś wsparcie. Więc dzięki temu możemy sobie już utworzyć jakąś podstawową strategię handlową i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także tyle, jeżeli chodzi o wykres. Teraz pytanie, dlaczego promuję PrimeXBT? No nie jest to pierwszy raz, więc znam tą giełdę. Posiadają bardzo niskie prowizje i spready. Opłaty za utrzymanie pozycji również są bardzo niskie w porównaniu do innych giełd. Maksymalna dźwignia to 200x dla niektórych krypto, a nawet 1000x na Forexie. Mają sporo coinów do handlu, ale nie jest to zbiorowisko shitcoinów, tylko altów z dużym market capem. Posiadają zawody tradingowe na kontach demo, w których można zgarnąć nagrody za pierwsze 10 miejsc. Warto tam ćwiczyć i testować swoje strategie i przy okazji zgarnąć sobie bonus do tradingu. Można również inwestować z copy tradingiem, czyli kopiować innych traderów, ale to jest lekka ruletka. Kiedyś pokazywałem, jak inwestowałem i summa summarum wyszedłem na zero, więc jest to kwestia szczęścia lub zmysłu, kogo kopiować. Miałem również jeden problem, jak handlowałem na parach Forex rok temu, kiedy mój TP nie został wypełniony pomimo przekroczenia go przez cenę. Ale obsługa klienta odpisała mi, że to był kurs globalny, a na ich giełdzie nie było takich ofert. No, interpretujcie to jak chcecie, więc ja Forex omijam. Na parach krypto nie miałem żadnych problemów.
Jeśli szukacie anglojęzycznej grupy handlowej, to PrimeXBT posiada Telegram dla swoich klientów, jak widzicie tutaj. Na koniec chciałem jeszcze tylko omówić te dwie pozycje, które otworzyłem testowe na Bitcoinie i na Ethereum. Jedna z nich jest na Bitcoinie, to było wczoraj i kiedy mieliśmy, to jest akurat jednominutowy wykres, ja patrzyłem na jednogodzinowy, dlatego wam wyjaśnię mniej więcej kiedy, w jakim czasie to nastąpiło. Mieliśmy mocny skok do góry cenowy i kiedy zauważyłem tą jedną dużą świeczkę, która poleciała mocno do góry, to stwierdziłem, że take profit muszę mieć troszeczkę wyżej niż poprzedni knot, który tam był, i to na jednogodzinówce wyglądało mniej więcej tak, że patrzyłem dokładnie, czekajcie, to było na 15-minutówce, patrzyłem dokładnie na ten knot i na te poprzednie górki i po prostu kiedy zauważyłem, że jest szansa na to, że po prostu ta cena jeszcze podskoczy troszeczkę powyżej tej 15-minutówki powyżej, to tutaj zrobiłem take profit na 52,027, a cena na tej świeczce wynosiła w lewym górnym rogu, widzicie, 52,033, więc różnica była bardzo niewielka, 6 dolarów i jak widzicie, było wypełnione to zlecenie. Ten take profit był wypełniony, pomimo tego, że on wisiał w tym order booku, to jednak ktoś to kupił. Więc było to udanym trade'em. Natomiast jeżeli chodzi o Ethereum, tutaj mamy otwarty ten jeden trade teraz. Tutaj mieliśmy shorta. Stwierdziłem, że zaryzykuję tego shorta na poziomie 3000, to ile tam było? 100 chyba? Już wam mówię. 3103, czyli to było około tu. 103, 3103, czyli dół tej świeczki, jak zjeżdżaliśmy na dół, stwierdziłem, ok, lecimy w dół i mój take profit miał być na poziomie, już patrzę, czy 3061? Nie, 3071, czyli to było w tych okolicach, czyli po prostu chciałem, aby ta pozycja zamknęła się w tym rejonie. Więc pomimo tego, że mieliśmy jeszcze jeden ruch do góry, który miał skasować te wszystkie możliwe shorty, które się pojawiały po drodze, no to utrzymałem tą pozycję, zjechaliśmy na dół tą jedną świeczką i pięknie zamknęliśmy to na take proficie. No i aktualnie otworzyłem shorta ze względu na to, że widzę, że mamy mocny zjazd. Prawdopodobnie też jest możliwość, że podskoczymy z powrotem do 3090 dolarów, żeby przetestować ten poziom i zjechać niżej, ale zaryzykowałem i otworzyłem go troszeczkę wcześniej. Ewentualnie jak mój stop loss zostanie dotknięty, to otworzę tą pozycję nieco wyżej 3090 i spróbuję to shortować jeszcze raz. I mój take profit będzie polegał na tym, że Podejrzewam, że kolejny dołek będzie niżej niż ten, który mamy aktualnie. Więc risk to reward ratio na razie jest słaby, bo jest 1 do 1, ale w zależności od tego, jak to się dalej potoczy, no to ewentualnie tutaj będzie nieco lepszy, więc odrobię straty, jeżeli będzie stop loss i oczywiście cena pójdzie w tym kierunku, więc zobaczymy. Dziękuję. Jeżeli zainteresowała Was ta oferta, to polecam wypróbować PrimeXBT, a przy okazji sponsor będzie zadowolony ze współpracy. Jednak zanim odpalicie dźwignię 200x, to polecam obejrzeć mój darmowy kurs handlu albo jakikolwiek inny, abyście chronili swój kapitał. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Cześć.